W siódmej kolejce <clears throat> T-mobile Ekstraklasy najciekawiej zapowiada się spotkanie Śląska Wrocław z Lechem Poznań. <clears throat> Śląsk Wrocław był uważany za zespół, który gra najładniejszą piłkę <laughs> w polskiej lidze. Natomiast cierpi na brak punktów, więc drużyna Śląska powinna do tego spotkania podejść naprawdę poważnie, aby wywalczyć <clears throat> trzy punkty. Natomiast Lech Poznań w tej chwili <clears throat> zajmuje piąte miejsce w lidze i swoją grą, powiedzmy, nie zachwyca. Czy w spotkaniu ze Śląskiem wreszcie zachwyci, to się okaże. Zapraszam do oglądania skrótu. Pierwsza akcja Śląska Wrocław. Sobota prawą stroną biegnie, podaje do Sebastiana Mili. Mila próbuje zmylić przeciwnika, więc zwalnia, wraca. Następnie Stefanowicz podaje piłkę, przejmuje ją Diaz i stara się strzelić, lecz zostaje zablokowany. Pierwsza akcja Lecha Poznań. Możdżeń podaje wysuniętą piłkę do Mammy. Mamma dośrodkowuje, obrońcy Śląska pięknie wybijają piłkę. Kolejna, kolejna akcja. Murawski biegnie, delikatny zwodzik, Tonew, Arboleda, długie podanie na lewą stronę do Hernandeza, ten dośrodkowuje, bramkarz broni. Murawski pięknie podaje do Tonewa, Tonew lewym krosem, pięknie dośrodkowuje, napastnik próbuje trafić. Minuta osiemdziesiąta szósta spotkania, kontuzja w zespole Śląska Wrocław, Spahić, lewy obrońca, dostaje kontuzji, niestety musi zejść z boiska. Spotkanie <clears throat> Śląska Wrocław z Lechem Poznań toczyło się w dużej mierze <clears throat> w środkowej części boiska, dlatego taka tak mała ilość e, strzałów na bramce, na bramkę. Przeciwnicy mm, nie pozwalali dojść do jakichś klarownych sytuacji, dlatego spotkanie zakończyło się niestety bezbramkowym remisem zero do zera.